Witamy w Twitchowych wiadomościach. Cały Twitch głosuje na Złote Antosie albo czeka na wyjście Kingdom Come dwa, które dziś będzie miało premierę. Bagietson Michael niesamowity challenge. To i wiele więcej już dziś. Zacznijmy od najnowszych wieści, iż w miejscowości Banino w województwie pomorskim wylądowało najprawdziwsze U F O, czyli niezidentyfikowany obiekt latający. W internecie pojawiły się również dziwne nagrania pochodzące również z Banina.
Twoim oknem wylądowało U F O?
Tak, jestem U F O. Jestem U F O.
Wsadź sobie to w dupę, ciekawe, czy będziesz świecić.
Mieszkańcy proszeni są o zachowanie spokoju, gdyż wezwany został pluton egzekucyjny Olsza. Mikrokosmici w strachu. Ugucia jest grane nadal w zagadki z biznesmenem z poddasza.
Okej, mam go, ale on jest takimi wysokimi dźwiękami czy niskimi? Takie ulululu wysokimi?
Tak, tak jakby robił, tak, nie, nie mamon by robił, tylko nieuczesana bardziej.
Dobra, to mam.
No i tak jak się każdy spodziewa, kryptomilioner z poddasza nie dawał rady psychicznie.
A czego byś potrzebował teraz u siebie?
Z, najlepiej to kurwa y, linę.
Przez co ostatecznie Smalczyk oszalał.
Jezu, jak wiedźma z bagien.
Bandura pod skrzydłami wielkiego Mamona. Bandura wyruszył do Płocka, by nauczyć się stylu sztywnego gita.
Tak, ja to robię, ja to robić kabelki przy
Poza tym na Twitchu raczej spokojnie, lekkie wybuchy estrogenu.
Nogi.
No dobrze, ale...
Wyjdzie ci jakaś jedna gierka, obracasz piórka i mówisz, no gdyby nie ta Lulu, to byśmy przejebali.
No dobrze.
Może gdybyśmy, gdybyśmy się w trzy, cztery osoby nie wyjebali przed Drake'iem, to może by było.
Stary, no jestem kulą u... Jestem kulą u nogi, bo jestem k***a wypalony tą grą, a jak próbuję za...
Tak, no wiadomo, ty jesteś, ty jesteś zawsze biedny, wypalony, kur...
Zamknij k***a ryj, jak mówię, dziękuję.
Jesteś mega, mega biedny, wypalony jesteś.
Zamknij k***a ryj, jak teraz ja mówię, dziękuję.
No dobra, no to powiedz, nie, powiedz, powiedz mi coś, czego nie wiem, Bruce.
No jestem mocno wypalony.
Dawaj.
Redakcja szczerze obawia się o ostatnie zachowania Olka, mówi coś o koszmarach, słabej psychice, chorobie oraz o lęku przed psychozą, co było w ostatnim odcinku. A teraz jest wypalony ulubioną grą, może tęskni za kobietą i chce już wyprowadzki do Piły? A może to coś mroczniejszego? Zostawcie suba, a redakcja dostarczy info. A tak to streamerzy głosują na Złote Antosie. Niektórzy kierują się pieniędzmi.
To musi być Young Multi. To no musi zebrać.
Ja Przelew doszedł. <laughs> Jezus, jestem
Inni swoimi zwierzęcymi instynktami.
Wolę Szeligę, wiecie? Wolę Szeligę, bo ma niezłą dupeczkę.
A jeszcze inni robią to z przymusu.
Sram na te Antosie. Powtórzę to trzeci raz już dzisiaj. Zagłosowałem, bo chcieliście, wymusiliście to, to zagłosowałem. Ja mam wyjebane te głosowanie w to człowieku.
Niektórym opadają ręce, widząc nominowane szoty.
Kto będzie wiedział, w którym miejscu on siedzi? Nie no, nie no. Chuj z tobą, bez kitu za to. Niech wypier... za to zagranie. Nie, niech spier... snajpienie, nie ma opcji.
A jeszcze inni produkują nowe szoty pasujące pod kategorię.
Ale Cristiano Ronaldo jest z Madrytu, nie?
Nie wiem. O państwo ona się pytała, czy jest
A skat jest Ronaldo.
Madrytu.
Najważniejsze jednak w tym głosowaniu jest, aby zagłosować na redakcję, no bo nie ma lepszej opcji, co by wygrać honorową statuetkę w tej kategorii. K M F już dostało puchar bez przesady z tymi medalami, teraz jeszcze rozpykują turniej i beką jest, że cała drużyna Arkuela rozkminiała teamy, bany i kontry, a drużyna legendy kłóciła się o to, która postać jest czarnoskóra, bo chcieli mieć samych Afroamerykanów w teamie.
Dobra, ale musimy coś, kurwa.
No to weźmy Eko na razie, czekaj, weźmy Eko i myśl, myśl, kurwa, myśl.
No, no karma tylko została, kurwa, no.
O, karma, faktycznie. Dawaj karmę, A P, A P, A P.
No, ale
ja gram karmą na midzie i on gra jako w dżungli, no.
A to ona już nie jest, kurwa, latino.
Po czym oczywiście wygrali. Ale drużynka Krzysztofa nadal jest w procesie nauki, więc nie ma co się z nich nabijać. Jeszcze mają spore szanse w turnieju, bo dopiero rozgrywane są początkowe mecze. Nie przyjął się przeszczep Kamila Demonza Amracha. Na jaw wyszło, że ulubieniec publiki po przeszczepie, pomimo fryzury niczym Drake, nadal na czubku głowy posiada samotną wyspę odbijającą promienie słoneczne.
No masz. No to
Tak przed nim stawał, a na gnieździe jajca ci pakował.
No moim zdaniem dobrze.
Ale w sumie po tym przeszczepie to takie dookoła gniazda zrobiłeś im, żeby nie wypadły, tak?
O.
Niestety, wychodzi na to, że przeszczep włosów to niezła losowość. A jak już mowa o losowości, to w karty Hearthstone zaczął ostatnio grać Bagietson Michael i powiedział, że nie skończy, aż nie wygra rozróbki Hearthstone. Mastermind budowlany ominął jedną nockę snu i udało mu się wygrać ustaweczkę po dwudziestu jeden godzinach ciągłego naparzania.
Idę spać! Idę spać! Idę spać? Idę spać! Idę spać! Mamy to! Mamy to! Idę spać! Po dwudziestu jeden godzinach idę spać! Mamy to! Jabadabadabadu!
Jak widać ostatnio Hearthstone odżywa, powrót Nilatariona. Gucio gra w karciochy Bagieta. Turniej też u Nila. Ale no, twórcy z innych obozów również nie śpią. Wysocki w końcu coś zorganizował, czyli turniej w Lola dla swoich subów. Nie będziemy dawać shotów z grania w ligę, nie dajemy gameplayowych shotów, nawet mówiąc o turnieju Rift Legends, ale na ostatniej transmisji Maxa doszło do dziwnego wyznania.
Takim, że na przykład jak jest typiarka, jakby na przykład ma, jest, jest typiarka, to bym wolałby tej typiarce robić loda niż minetę. Czaisz, że na przykład lepiej jakby miała fiuta.
Gratulujemy coming outu. Z fajniejszych streamków to wczoraj Wronek udał się na Tor Nitra. Tak się spodobało, że chłopaki chyba nagrają tam odcinek raz, dwa, trzy bungee.
Ja mam taki pomysł. Puścimy bandurę w gokarcie i Ginolda na deskorolce podpiętego pod linkę. Albo na sankach.
Petardo.
<laughs> Albo na sankach.
No a tak to, to samo w kółko C S, Liga, Among Us, w którym niektórzy nie uczą się na błędach.
Ale ktoś jest obsrany na tym impostorze.
Ostro.
No.
Ja pierdolę, bagieta!
Było widać jak coś.
Ja pierdolę, nie mogę, nie mogę wytrzymać, nie?
Nie no, bandura odjebał na moich oczach!
Ale szykują się lekkie zmiany. Wielu streamerów zapowiada, że będą ciupać w nowe Kingdom Come, Paris nawet raszuje jedynkę.
Ej, bronię się! Bronię się, kurca, kurwa, gra dla pierdolonych śmieci!
No i z fajnych zmian to xntentacion zapowiedział Drunk Among Usa na modach, gdzie osoba, co przegra gierkę, wali szota wody. W końcu coś genialnego i może być to stream roku. Wiecie, trzech impostorów wygra, to piją wszyscy crewmateci. Będą emocje, będą kłótnie i na pewno będzie beka, zwłaszcza że będą takie sławy jak Bagietson, Mela Pustelnik czy Randombrus oraz wiele więcej.
Jaką chcę kobietę? Ja żadnej nie chcę, chcę tylko ciebie. Menders? No ale jakby była Menders, to musi być Lucky Steve. I wtedy brakuje jednego slota i kogo mam wywalić? Siebie usunąć?
No i to tyle na dziś. Dzięki za Dono i Naraesa.